Cześć, witajcie, to znowu mój kanał Wojskowa Siła Gry. No i dzisiaj kręcimy kolejne poki gry wojenne. Słuchajcie, no i ja wymyśliłem plan na tych pillagerów, jak ich wywalić od nas, ale yy, w tym planie jest niestety zostawienie naszego domu, a więc będziemy musieli wziąć z naszego domu najlepsze rzeczy. Dobra, a więc pamiętacie tą grę dobrze, bardzo na pewno. Pogramy sobie w to i w to. Pamiętacie, też było taka... No, to było. Okej, to coś jest. Strzelają do mnie. Hello. Hello. Aha, ktoś mnie zabił. Okej. Przegraliśmy. Minecraft. Hello. Dzień dobry panu. Co ty robisz? Aha, to jest chyba nasz, sorry. Sorry, gościu. Ej, przecież Minecraft tak nie wygląda. Do kogo ten wariat strzela? Serio? Coś z Dirta? W sumie nie mogę się śmiać, bo ja mam sam domek z Dirta, więc nie mam się też czym. Kolejne schodki. Ładny ten dom. Lepszy od mojego. Kurde. Ja nigdy po tych schodach chyba nie wejdę. Schodach! Skoda to jest przecież auto. Tam ktoś był. Hello. O ty jeden. Zabiłem przede mną. Skok na drzewo nie udał się na skok na drzewo, ale no. Idziemy do ten. Idziemy tutaj. Kto tam strzelał? Kto tam jest? Widziałem kogoś.
O, ty jeden. Ty jeden.
Nowość w Subway. Submelt.
Jezus Maria, spadaj.
Zapiekane na gorąco z dodatkową porcją sera.
No wow. Nigdy nie jadłem. Nigdy nie jadłem hamburgera. Wow.
Nowe Submelts. Spróbuj ich teraz.
McDonald's lepszy.
Subway.
I K F C. W sumie w K F C jeszcze nigdy nie byłem. Nie wiem, tak nie. Tam ktoś jest. Tam są nasi, jak widzicie. Jest, udało się skok na drzewo. Kto to strzela? O ty, ktoś nas zastrzelił. Albo nie, słuchajcie, ja wychodzę z tej gry i wejdę. No dobrze, już chyba wiecie co. Gdzie to jest? Jest, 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 jest. Dawać. No. To będzie ta super gra. A co to za dupa tam jakaś była? Okej, czyli zaczynamy. Hello. Aha, czyli tak się tutaj rusza. A ja tutaj będę miał gdzieś wszystko i będę sobie stał w miejscu. Hello. Oto jeden. Tu mnie ktoś zaszedł, tak? Siema. Siema, stary. Co tam u ciebie? O, ktoś zastrzelił naszego. Nie, to nie nasz też. Hello. Siema. Siema, stary. No. O, kolejny. Ja mam to wszystko, co tutaj się dzieje gdzieś. Ale nie będę łaził. No dobra, żartuję. Idziemy. Na bitewkę. Hello. A, już umarł. Fajnie. Nie musiałem marnować amunicji. Tylko ktoś inny musiał. Gdzieś tutaj coś jest? Jakiś wróg? Nie. No to gdzieś. Hello. Kurde, nie trafiłem.
Oh no. Nie udało się. No. Oh no. Hello. No. Hello. No. No. Pokaż się. Siema. Kurde. A no tak, bo było ich dwóch, to ja akurat to, to zrozumiałem. To nie było jakieś dziwne. To było normalne. To są nasi, tak. A ja mam tak. O, tam też był. Nie! Nie! Przegrałem. W sumie nawet nie wiem, co to znaczy. No ej, halo. No. No tap. Nie! Nie!
Nowość w Subway.
Nie.
Submelt. Zapiekany na gorąco z dodatkową porcją sera. Nowe Submelts. Spróbuj ich teraz.
Zan.
Subway.
No. Chyba. Hej, co to ma być? Gdzie ja jestem? Hello. Co to za ludzie? No nie. Czemu ja się urodziłem w ogóle na terytorium wroga? Tego nie rozumiem. Siema. Siema. O fajnie, zabity. Czy jednego zabiliśmy? Siema. Spadaj.
Ej, co się dzieje? Co się dzieje?
Lekcja trzecia. Niezbędne zwroty. Podróżowanie. Wysłuchaj słówek i zwrotów wraz z ich polskim tłumaczeniem.
Co?
Powtarzaj je za lektorem.
Co się dzieje? No.
Następnie wysłuchaj zdań ilustrujących ich prawidłowe użycie.
Zamknij się. Co się dzieje?
Środki transportu.
No cicho. Co to ma być? Co to ma być? A tutaj są...
Bicycle.
Tutaj nie chcę jakiś...
Rower.
No zamknij.
Means of transportation.
Sorry za to coś, coś się tutaj włączyło głupiego.
Środek transportu.
Dobra, słuchajcie. E...
The bicycle is a very popular means of transportation in Holland.
Dobra, e... A więc zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał. Na dzisiaj to tyle.
Bike.